Dzień dobry, wróżko Balbinko. Witaj, ciekawska duszo, zapraszam. Powiedz mi proszę, czy znajdę miłość w tym roku? Sprawdźmy. Nos mnie boli. Co to znaczy? Pryszcz mi wyjdzie lada dzień. A z moją miłością co? Czuję. Czuję. Tak? Co pani czuje? Przeciwieństwa, pieniądze i tani perfum. Avon? Tak. Tak właśnie czułam. A gdzie pani pieniądze wyczuwa? Przy mnie? Zaraz będą przy mnie. 300 złotych i sprawdzę, czy będą również przy tobie. Będą? Nie. Przy tobie były, lecz są już gdzie indziej. A ogólnie w tym roku pieniądze będą przy mnie? Te już na pewno nie, ale pracuj ciężko. Pracuję ciężko. Pracuj tak dalej, a czuję, że się zmęczysz. O co jeszcze chciałbyś mnie zapytać? Czy... <gasps> Tak a propos czy... 300 złotych za kolejne pytanie.